Dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj jest który? 21? Czy 20? Nie wiem. <laughs> Nie wiem. Chyba 21, bo na jutro mam. A dzisiaj jest wtorek. A dzisiaj jest wtorek, a w środę widzicie z poniedziałku. Jezu, nie wiem, naprawdę już się zakręciłam. Coś mi się nie chce ten statyw trzymać. Buja mi się, dobra, będziecie leżeć na chwilę. Przychodzę się tylko z wami przywitać, bo jadę po Laurę. Od samego rana dzisiaj nic nie nagrałam, ponieważ mam trochę spraw do załatwiania. I cały dzień taka w biegu byłam i rano musiałam jechać pozałatwiać sprawy. Przyjechałam, ogarnęłam tam z grubsza i jadę po Laurę. Przyjadę, zjemy jakiś obiad. W sumie to ja nie wiem, co ja mam dzisiaj na ten obiad zrobić. Coś tam zaraz wymyślę na szybko, bo nie miałam kiedy robić. Bo mnie nie było. No i będę jechać. Prawdopodobnie tam nie wiem w końcu, czy... Bo muszę do rodziców pojechać. Kurczę, powiem wam, że... Aj tam. No nie jest mi na rękę tak ten, ale no jak trzeba, to trzeba. Ale nic się złego nie dzieje, takie sprawy muszę pozałatwiać różne i wiecie. No. No i tak. Ale to z Pawłem chyba pojadę, jak on przyjedzie. No tak, bo akurat on przyjedzie chyba o 14, do 14 chyba będzie w pracy dzisiaj. To przyjedzie, to chyba pojedziemy razem. Zobaczę jeszcze. A już wiecie, nie chcę mi się po prostu po południu nigdzie tak jeździć, bo mam robotę, no muszę tą schab, przyjadę, to chyba zapekluję schab, zrobię te sery, naszykuję i tyle. No i akurat on wróci z roboty i z pracy i się pewnie pojedzie. Zresztą zobaczymy, bo może przełożę to na jutro. Na jutro wieczór, a jutro to w ogóle chyba nic nie nagram, albo ten vlog będzie z 2 dni, taki połączony. Jutro przyjeżdża mój brat. W każdym razie ma przyjechać i jutro i robić smalec u nas na kuchni tej kaflowej na dworzu.
Co mamy tą kuchnię taką kaflową do gotowania, to tam ma przyjechać i robić sobie smalec, no bo wiecie, jak to w domu jak się robi. Ja raz, raz, o Jezu, Boże, już się biegi mylą. Sakra. Już ja się dzisiaj tak najeździłam, że już powiem wam, że mi się jeździć nie chce. W każdym bądź razie ma, wiecie, w domu jak się robi ten smalec, to wszystko zaraz ufajdane, w tym tłuszczu, w tym wszystkim, no. A tak sobie przyjedzie i zrobi sobie na ogniu, rozpali sobie w tej kuchni i sobie będzie tam robił ten smalec. Więc no. To też się pewnie wiecie, no sporo się zejdzie, a jak jeszcze przyjedzie z Zuśką, no to będę miała <laughs> zajęcie. No. O, słup postawili. Pierwsze widzę. Taki z ograniczeniem prędkości. Tutaj na tym krótkim odcinku? Dziwne. Tu zaraz jest rondo. Dlatego tu ostatnio przed tym, za rondem zaraz policja stała. Już ją parę razy widziałam, że stali i łapali. A teraz tą tablicę postawili. Jejku. Rano jechałam i jej nie widziałam. To teraz musieli postawić. Taką, wiecie, że jest ograniczenie i ile jedziesz i dziękuję, albo że zwolni, nie? Taką tą. No dobra. To więc tak, to jutro będę miała wesoło. A potem chyba w piątek ma przyjechać jeszcze? Chyba będzie też sobie wędził. Bo my mamy tą mniejszą wędzarkę, ale Paweł zrobił właśnie wędzarkę taką z beczki. Taką, nic tam, wiecie, żaden tam jakiś szał nie wiadomo jaki. Ale no taka, no taka normalna jakaś taka, wiecie, aby można było wędzić więcej rzeczy. I też tam brat powiedział, że chyba sobie też by coś powędził z chęcią. Bo już jakby się wędziło, to więcej rzeczy można. No, więc chyba też, ale to nie wiem, czy on będzie chciał w piątek, czy jak, nie mam pojęcia, słuchajcie. W każdym bądź razie od jutra mój Paweł ma 3 tygodnie urlopu. Jak ja to wczoraj usłyszałam, to mówię, ja się wyprowadzam na święta, bo szału dostanę. Wiecie, z chłopem w domu, jeszcze przed świętami. Jak ja mam najwięcej gotowania, najwięcej roboty, w garach siedzenia, to on ma urlop. No i będzie miał, dzisiaj jest wtorek, jeszcze poszedł do pracy. No i będzie miał cały, do końca tygodnia, przyszły cały tydzień, ten po świętach, wiecie, cały tydzień. No to tak, wiecie, no tam tutaj 2 dni, tutaj 2 dni, całe tygodnie się robią. I po nowym roku, cały następny tydzień, po nowym roku jeszcze, gdzie już dziewczyny do szkoły pójdą.
<laughs> Bo ogólnie Laura to ma, wiecie, Laura to ma po świętach wolne, między świętami a Nowym Rokiem, a Amelka znowu nie ma wolnego. Oni normalnie do szkoły idą, ale ja nie wiem, czy ona pójdzie, zobaczymy, jak to tam z nią będzie. Znaczy, jak wyzdrowieje, to będzie musiała iść, no bo teraz nie chodzi, to będzie musiała iść. A Laura ma wolne. I ja mówię, Boże kochany, no akurat 3 tygodnie urlopu, no i jeszcze przed świętami. I będzie mi się chodził, plątał. No ale ja już mam, powiedziałam, proszę sobie nic nie planować, bo cię postawię przy garach i będziesz mi pomagał. Jak wziąłeś urlop, znaczy wziął. W sumie to trochę tak musiał wziąć, bo miał dużo urlopu, no i trzeba wykorzystać do końca roku jak najwięcej, no to siła wyższa. Jeszcze taki opiekuńczy bierze na dzieciaki. Taki na, wiecie, 2 dni opiekuńczego na dzieci. No i chcesz czy nie chcesz, urlop musi mieć. No to dobra. Masz urlop, będziesz stał przy garach. Ale ja nie lubię, jak on ma urlop, siedzi w domu. Naprawdę nie lubię, bo ja ani nie mogę nic nagrać, bo chodzi się plącze, woła mnie co 15 minut, coś ode mnie chce. Wiecie, ja już nieraz to mówiłam, chłop w domu to jest jakaś masakra. Albo niech sobie jakąś <laughs> robotę znajdzie na podwórku. Ciepło jest w ogóle, u nas jest 8 stopni ciepła. Piękna pogoda, prawie wiosenna. Taka, wiecie, jakby zaraz po zimie takie ocieplenie przyszło. Pięknie po prostu jest. Słoneczko nawet dzisiaj świeciło. No, albo niech se znajdzie robotę jakąś na podwórku, albo będzie stał przy garach, bo ja go postawię i ja mu dam zaraz jakieś zajęcie. Więc nie wiem, czy on się tak cieszy z tego urlopu. Dobra, żarty żartami, ale takie są fakty. Tutaj kiedyś mówiłam, to też mi pisaliście, że wy też szału dostajecie, jak wasz chłop w domu siedzi. No, dobra, 8 minut gadam, ja pierdziu, długo. Dobra, jadę i potem się widzimy. Robię, słuchajcie, właśnie sery. Będę szykowała sery na wędzenie i tutaj już dwie porcje sobie naszykowałam w takich pojemniczkach. One tutaj sobie pływają. Dwa takie pudełeczka szczelnie zamknięte. I znalazłam taki przepis. Myślałam, że się ta krajanka, bo ja wzięłam tą krajankę, myślałam, że to się nie będzie nadawać. Ale po uformowaniu to się nadaje. I ja sobie przekrojam to na pół, wiecie, na pół przekroiłam. I po prostu kruszę tą połowę sobie tu w misce i potem formuję taką ręką ugniatam, tak wiecie, no tak wyrobić, wyrabiam, wyrabiam, aż mi się wyrobi, to fajnie wszystko poskleja w taką kulkę i potem tą kulkę sobie ugniatam ładnie do ręki.
Na kształt takiego właśnie grubszego koła, no tak jak są takie sery wędzone. I taki przepis właśnie znalazłam, żeby tak ten. I zalewam to solanką. Na litr wody 5 łyżek soli. Nie takiej peklowej, tylko zwykłej. Słone jak cholera, ale do lodówki się to wkłada na 24 godziny. Czyli jutro o tej godzinie będzie można sobie to iść i wędzić. I tak samo zaraz zrobię schab, też w solankę dam, taką mocną, bo kiedyś jak wędziłam sobie w grillu, bo mamy taki duży grill, co można sobie tam powędzić też. Kiedyś nagrywałam, pokazywałam Wam, to nie robiłam wtedy wędlin takiej typowej solance, która leży tam chyba ile tam, tydzień czy 2 tygodnie powinno leżeć ta solanka. Tylko taką dałam, jakby podwójną solankę się daje i jeden dzień w lodówce, czy tam na noc do lodówki w taką mocniejszą solankę i potem, wiecie, obsączyć tam i szybciej się po prostu to robi, no i potem można sobie wędzić, tak jakby z dnia na dzień, nie trzeba tak długo czekać. Teraz kto by tam czekał tyle czasu, więc lepiej sobie tak na szybko radzić. No i teraz o, widzicie, uformowałam sobie taką kulkę, że sobie ją tak pougniatam, uformuję i do tego pojemniczka, no i zalewam litr wody. Rozrabiam sobie 5 łyżek od zupy, takich tych większych na litr wody, zalewam to, zamykam i do lodówki na 24 godziny, a potem trzeba to po 24, czyli jutro, odsączyć na kratkę, żeby to ładnie obciekło i naszykować przyprawy. Przyprawy, no jakie chcecie. Ja będę miała 4 takie serki. Więcej nie robię, bo nigdy nie robiłam, zrobię to na spróbunek, to wiecie, lepiej poświęcić dwie paczki niż więcej, wiecie o co chodzi. Czekajcie, chyba dobrze mi wyszło, jeszcze trochę urobię sobie. No, taka mi ładna kuleczka wyszła. No i potem będziemy to wędzić. I w czym ja będę robić? Czosnkowy jeden zrobię, jeden zrobię ziołowy, z papryką, paprykowy jeden zrobię. I jaki jeszcze zrobię? Jakiś taki właśnie, nie wiem, no coś tam jeszcze wymyślę, bo jeden ziołowy, paprykowy, czosnkowy. Jaki zrobić jeden? Jeden może być zwykły też, no nie wiem, jeszcze pomyślę. Ale to już jutro Wam pokażę, bo to chyba już będzie w jutrzejszym vlogu, bo nagram, ten vlog będzie na pewno łączony z 2 dni, więc dobra, ja sobie tutaj będę robić, potem się widzimy. U nas dzisiaj taki obiad, gulasz, kasza i surówka z pekińskiej z majonezem i z marchewką, a ta kasza to jest ta, co Wam w holu pokazywałam, taki miks kasz z pomidorami suszonymi. Ciekawe, czy będzie dobre, więc smacznego jak coś jecie, my jemy obiad i bierzemy się za robotę. W ogóle mamy dzień kolejny.
No i tutaj mam, słuchajcie, serki, które już wyjęłam z tej zalewy i one mi się tak muszą odsączyć. Schab tak samo z zalewy wyjęłam i niech się odsącza. No i tutaj mam taką siatkę, którą wczoraj właśnie kupiłam, wędliniarską, i te serki będę w tą siatkę wkładać. I będę później wędzić.
21.
Tak jest.
To to?
No, chyba tak.
Co to takie miękkie?
Nie wiem. Co tam może być?
Galaretka?
Może.
Zgnotka!
Nie wiem. Ty się mnie nie pytaj. Coś mam ekran brudny.
Ale ty na pewno wiesz.
Oj, tam nie wiem. Nie wiem.
Żelki!
O, tego się nie spodziewałaś. Żelki. No, trochę słodkości musi być.
To zjeść.
No to jedz.